Wracamy się w sumie, jakby nie patrzeć, ale to, to nic, to nic, bo już wracamy się z powrotem. I już wracamy się z powrotem, jest super po prostu mapa. Hej, cześć moi kochani, witam dzisiaj w kolejnym odcinku z Happy Wheels. Jest tak, Happy Wheels, w końcu w końcu się doczekaliście. Pamiętajcie, jeżeli nie zagrałem w jakiś wasz level, to znaczy, że po prostu te levele się mieszają, no i po prostu nie miałem możliwości, bo się się tam pojawił na dole. Albo coś takiego. Dziś zaczniemy z levelem Neskot Day pięć, ale może zanim zaczniemy, pozwólcie mi sobie założyć tylko słuchaw, słuchawki, żebym w ogóle słyszał, co tu się dzieje. Tak naprawdę muszę słyszeć, co tam się dzieje, bo inaczej będę przegrywał zwyczajnie, tak? Neskot Day pięć od Russell jeden dwa cztery pięć. No zobaczymy, co dla niej przykowałeś. Semeczko, Neskot, mapa do testowania. Dobra, zaczynamy. Let's go! Lecimy z tatuśkiem, kochani, lecimy z tatuśkiem. Ale gdzie ja tutaj mam tatuśka użyć? Musimy użyć pogo, panie, musimy... Okej, już ominąłem, już ominąłem, już ominąłem, już ominąłem. Okej, okej, poczekajcie, ja to dam radę, okej, dam radę, dam radę, popatrzcie. O, tylko ja nie wiem, dlaczego on leci do przodu. A, bo tutaj lina jest, dobra, rozumiem, rozumiem, okej. I mamy to. Jest beautiful, tylko że się zabiliśmy na końcu, ale to nic, to nic, dajmy tutaj piąteczkę. Lecimy z następnym levelem. Neskot udawa jeden od I P I O Monster. Udawaj tych ludzi. No dobra, zobaczymy. Udawaj Elevena, nie chce mi się. E, Fryderyk Kiepski, e, nie pamiętam, co takiego tam mówi. Requer, e, czekajcie, to, to akurat to potrafi, akurat to potrafi, akurat tak. E,
Cześć, ja jestem Requer i wow, pierwszy filmik w nowym roku. Tydzień nie było filmu, spokojnie, już wracamy. Pierwszy, dopiero teraz się pojawia pierwszy filmik yy, w nowym roku. Sobie
On ma taki, typi, taki typowy głos, taki, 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 wiecie, taki, taki wysoki, taki. O kurde, no mówię, muszę nową klawiaturę kupić, bez jaj. Ta więc tam jeszcze była, już przejechałem przez niego, więc więcej nie będę go ulewał. Lecimy za tym levelem, dajmy tutaj taką piąteczkę na zachętę, żeby było więcej. Kurde, popsuły mi się klawisze, no, zakle zakleiły mu się sobie klawisze tak naprawdę. Neskot minigra, minigry w sumie. Od K, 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 Kenai jeden osiem osiem. Kenai jeden osiem osiem, tak. Siemanko, to mój pierwszy poziom dla ciebie, zawiera checkpointy testowany, możliwy do przejścia, życzę miłej gry, dziękuję bardzo, zobaczymy. Checkpoint, ale jaki checkpoint? Poczekajcie, ja jeszcze nie dojechałem, kurde no! Blokuje mi się klawisz, słuchajcie, co za gówno głupie! Za głupie gówno, ja pierdzielę. Dobra, klawiaturę naprawiono, możemy grać dalej, checkpoint, ale ja tam wpadłem i w sumie tam nic nie było, ale jeszcze nie dojechałem do żadnego checkpointa, więc może pojedźmy na... Na, naprzód, na początek, co wy na to. Na lewo jest checkpoint, jeżeli zginiesz, będziesz mógł wrócić do znacznego punktu. Wow, zorientuję się, dobra, pierwsze miny, okej, dobra. Przecież miny nie dają się zabić, no to w sumie dosyć jakby nie patrzeć. O, Jezu, tam jeszcze była mina, dobra, widziałem. Tu pewnie mina jakaś, dobra, jednak nie było żadnej ukrytej. Checkpoint, e, glass break, dobra, okej, można się zorientować, to jest e, checkpoint glass break, okidoki, spoko, rozumiem. Okej, checkpoint to jest pierwszy checkpoint, żeby nie było, żeby nie było, okej, żeby nie było, to jest pierwszy checkpoint, ja już zapamiętałem, tak, okej. Checkpoint numer trzy będzie zapewne za chwilę i będzie, niech zgadnę, będzie tam Harpoon Run, albo nie, bo wtedy nie zmieści się tutaj na mapie to wszystko, więc Raczej nie. E, zgaduję, że będzie jakiś może coś, nie wiem, coś śmiesznego na pewno będzie. Jestem tylko pewien po prostu w trzy czterdzieści cztery i pół tysiąca raza po prostu. Znaczy ja nie wiem, czemu akurat raza powiedziałem, ale jestem pewien po prostu, okej? Zrozumcie, po prostu jestem pewien i to mi wystarcza. To wystarczy, że ja jestem pewien i wy też możecie być już pewni, bo ja jestem pewien, okej? Piąteczka, dokładnie tak, dziękuję. Mam nadzieję, że ktoś przybił piątkę. Okej, tu jest takie, wiecie, takie przyciąganie do ziemi. Przyciąganie do motherfucker ziemi, kurde. Do... Ło, przejechałem harpuny, dobra, było blisko, ale niestety nie! pięć i pół, dojechałem do pięć i pół, żeby nie było, dojechałem do pięć i pół, okej, dojechałem do pięć i pół, widzieliście to? Widzieliście to? Kurde, Jezu! Nie no, ja byłem przecież dalej! Przecież checkpointy w takim razie nie działają, no! Byłem na piątce nawet dalej! Ja nie wierzę, normalnie, słuchajcie, jestem niezadowolony! Jestem niezadowolony! Domyślcie się dlaczego, ha? Domyślcie się! Aha. No właśnie, kurde, żeby nie było. No ale dajesz, panie Glass Breaka, to powinieneś przejść tak, wow, tak powinieneś przejść Glass Breaka, a nie to się tutaj, kurde, jakoś, nie wiem, stresujesz, że nie dasz rady albo coś, no. Czy nie to, że ja się stresuję, tylko ten ziomek w środku, tak, w tej mini grze, znaczy tej nie mini grze, a bardziej w Happy Wheelsach, po prostu to są happy, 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 happy. E, jak to było? E, because I'm happy, ba, ba, ba. Coś tam dalej było, nie pamiętam, dokładnie nie pamiętam, tak, ale to nic, to nic, prawda, że to nic, to, to nic, bo bo po prostu, no, bo po prostu wiecie, no bo, bo nie, bo to nic po prostu, no. Aż mi się psuje rower! Wow, ominąłem, ty patrzcie. Okej, teraz poczekamy tutaj chwilę, poczekajcie. Trzy, dwa, jeden, teraz dajesz, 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 dajesz! Okej, okej, niby wystrzeliło mi tam chyba linę, albo co? Dojechałem! Jest! Udało mi się, dobra, piąteczka, ale genialny level, słuchajcie, genialny level, podoba mi się masakrycznie. Kenai sto osiemdziesiąt osiem, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Neskot Spikefall od Kuba YouTube, Roid pięć, no dobra, okej, zobaczymy. Łatwy, średni, trudny. This is Sparta! Okej, musimy skoczyć tam naprawdę mocno, słuchajcie, naprawdę mocno, bo tam blokuje nas tutaj ta panienka, więc... Uda nam się? Tu jest środek, jest! Oh, fucking shit, nigdy więcej, nigdy więcej. E, udało mi się za pierwszym razem praktycznie, no nie licząc tego pierwszego, który mi nie wyszedł, no ale ten pierwszy, prawda, to był pierwszy, okej. Neskot Katapulta od Szymon Love Neskot No Homo Please, dobra, okej, lecimy z następnym, lecimy z następnym levelem od ciebie, Szymon! Lecimy, pozdrawiam cię oczywiście bardzo serdecznie, żeby nie... Jezu! E, co się właśnie stało? To było bardzo podejrzane, słuchajcie, to było bardzo podejrzane. O, w dupę. Żyje, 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 jest! Winner! No i proszę, to było, to było badanie proste, taki nawet ok level, tak wam szczerze powiem, wiecie, taki ok level. Neskot złap token od X, M, X, M, L, G, D, R, M, L, G, X, YOLO. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bez tego YOLO oczywiście tak, ale... Jak ja mam go złapać? Kurde, nie doskoczę tam, jak ja mam złapać ten kotek, jak on się nawet nie rusza, jak ja mam go złapać, kurde?
Ale bez sensu napisane, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Okej, no nie wiem, nie rozumiem. O, o, jest! Udało się, sześć sekund mi to zajęło, jest dobrze, jest okej, dobra, niech będzie. Neskot Neon Wave od Kuba YouTube. A, okej, mam nadzieję, że na końcu nie będzie tego gówna, jak było na poprzednim tym, prawda? Bo... What the fuck? Jadymy do przodu, kochani, jadymy do przodu. To się wszystko wali, jak domino, jak domino, jak domino. Bo to jest neon w końcu, tak? Tylko że tutaj brak neona. O kurde, żebym spadł trochę. O Jezu, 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 spoko. O! Patrzcie, wskoczyłem na górę, tylko że chyba nie wyjadę. A nie, patrzcie, o wyjadę, super, dobra, okej. No. Oszukałem system, słuchajcie, oszukałem system, za to dam dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, słuchajcie, znaczy dziewięćdziesiąt dziewięć impossible. Od Szymon dwa cztery cztery, da się przejść, zostaw filmik jak się da, albo coś tam, nie wiem. Z. E, to chyba nie tym miałem jechać. O, w dupę jeża, dobra, to też na pewno nie ten. E, może kosiarka man? Nie, on się nawet tutaj nie mieści, słuchajcie. Może... No tatusiek, to jest jedyne rozwiązanie logiczne. Ale nie, to się nie da inaczej wyskoczyć, słuchajcie. O, jest! Ale nie rozumiem, o co tutaj chodzi, naprawdę. Pozwólcie, że ominę ten level po prostu. Pozwólcie, że ominę ten level, okej? A nie, złą ocenę dałem, miało być dwa. Dobra, sorry. E, Neskot i spadanie od Barty Szpieg. Okej, spadasz pomiędzy... Przeczytałem bekonami, ale tam jest balkonami, więc da się przejść. Okej, dobra. Trzymam za słowo, że da się przejść, no. Jak już zauważyliście, nie każdy level naprawdę da się przejść, więc... Żeby nie było, że nie mówiłem, okej? Okej, no spadam pomiędzy balkonami. Te niebieskie to chyba balkony, tak mi się wydaje, no nie innego sensu tutaj nie widzę, więc to muszą być balkony. Tak, to jest zdecydowanie to, słuchajcie, to jest zdecydowanie to, jestem na miliard procent i cztery i pół procent possible, że to jest, e, że to jest właśnie balkon. Te niebieskie, te coś takie, takie, prawda? Po prostu e, amazing, słuchajcie, good, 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 good. Neskot Pogo Jump od Lubi Lizaki, pozdrawiam się bardzo serdecznie, tak jak Bartixa szpiega, bo tam, no Barty szpiega. To moja pierwsza mapka. Myślę, że się spodoba, powodzenia wam, pozdrowienia dla was i dla Neskota. Okej, dobra, Pogo Jump, rozumiem, okej, nie ma problemu, naprawdę, nie ma problemu. Nie ma zero po prostu problemu, znaczy jest zero problemu, tak, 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 tak powiem, bo lepiej to brzmi, tak chyba mi się wydaje, prawda, że tak lepiej brzmi? Chyba tak, chyba tak, prawda, że tak lepiej brzmi? No powiedzcie mi, że tak, proszę, weźcie, napiszcie w komentarzu, że tak lepiej brzmi, no. A co, o co w ogóle, ja, co ja lepiej brzmi? Co, ja już nawet nie wiem, co ja powiedziałem takiego, że miało lepiej zabrzmieć, naprawdę. No, dajesz. Opa, pięknie, dobra, subcio dupcio, dobra. Lecimy tutaj do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. O, jest, okej, tak, lecimy, bo tak jest o wiele łatwiej, słuchajcie, kochani, tak jest o wiele naprawdę łatwiej, naprawdę. Ale uwierzcie mi na słowo, wierzycie? No, ja mam nadzieję, kurde. Brawo, to koniec, jest, przeszedłem twój level, kurde, yeah, tak trzymać, lubię lizaki, tak trzymać, nie oceniłem, dobra, ocenię, ocenię, bo level był naprawdę fajny, dajmy piąteczkę, słuchajcie. Neskot skok Adama od Ziemniok Karate, Neskot po prostu skacz i leci jak ptak i co mam więcej do gadania? Nic nie masz więcej do gadania. Ja polecę jak ptaszek, po prostu ja polecę jak ptaszek, oj, tak, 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 o, I believe I can fly. O, w dupę, okej, zacięło mi się, okej, no to do dupy, słuchajcie. No i znowu miało być dwa, poleciałem miska na trzy, no. Neskot Harpoon Run od Matixon dwanaście. Siema Neskot, jest to już kolejna mapa, mam nadzieję, że ci się spodoba. P S, tą mapę da się przejść. Oj, mam nadzieję, słuchajcie, mam nadzieję.
Mam, kurde, nadzieję, że da się ją przejść na... O, wlupala jeżala, dobra, to było porządne, to było naprawdę porządne, ale ty nie ze mną takie numery, ja przelecę po prostu. O, i trzy, dwa, jeden, zero już puszczam. O fuck, jeszcze są. Okej. Dobrze zaliczyło mi wygraną, zanim rozbił się debil o ścianę. Naprawdę, piąteczka tutaj, piąteczka za levelek, naprawdę. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Matixon. Lecimy z Barty Szpieg, Neskot i dziewięćdziesiąt dziewięć possible. O, procent possible, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent possible. Okej, poczekajcie, może wiecie co, ja może pojadę tym osobie, o, opa. Szybko fast, ale czemu mam szybko fast niby? Jak ja tutaj nawet wyskoczyć nie mogę, słuchajcie, bo mnie blokuje chyba kibel. Z czym miałem tutaj pojechać, żeby to... Może tym polecę, o. Prawie. Wygrałem naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć possible, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć possible, ale damy tutaj tę trójeczkę, naprawdę. Neskot Pogo od xmas kropka p l. Okej, witam Neskot i fani, to moja chyba trzecia mapa dla was. Miłego grania, dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję bardzo serdecznie, to jest kurde Pogo Jump. To jest Pogo Jump, słuchajcie, to jest e, Pogoda Jump. Pogo, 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 Pogoda Jump. Yes, beautiful. Beautiful, kurde, słuchajcie, beautiful w trzy dupancje, kurde, naprawdę. O, tak, tak, tak. O, tak, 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 słuchajcie, to jest dokładnie to. To jest dokładnie to. Skaczemy po stołach. Oh, fucking shiten. Oh, fucking shiten. Oh, fucking shiten. Dobra, udało mi się na Azazelu. The Loot, coś tam, nie wiem. A, bo tam mam wpaść gdzieś? W któreś to, to, to? Który lepszy? No ten, Azazel jest zawsze najlepszy, kurde. Nawet ja nie wiem, co tam było drugie, ale, ale wygrałem, to jest najważniejsze. Czwóreczkę daję, no taki spoko nawet ten Pogo Jump, naprawdę. Neskot i antyg, czyli antygrawitacja. Yy, ale nie starczyło znaków, mam nadzieję, że ci się spodoba. P S, na mapie ukryłem kilka monet, znajdziesz je? Raczej nie, bo nie ma szans, po prostu nie, nie. To moja druga mapa dla ciebie. Tu nie ma niestety monety. Trochę się namęczyłem z tą mapą, więc mam nadzieję, że to przejdziesz. To tylko wygląda prosto. O, ja wiem! O kuźwa dupę. O, w dupę jeża. Z tym problemu akurat nie było, dobra. O, w dupę, kurde, poczekajcie, dobra, to wygląda mi trochę na taki, wiecie, na taki hard level, taki totalnie hard level, prawda? Okej, przeleciałem, dobra. Eee, zmniejszacz grawitacji aktywny, prosimy zachować ostrożność, okej. Chcę robić kolejne mapę i tak zrobię. Jakie to mają być? E, bardzo fajne mapy to mają być. Tam jest jedna moneta, widzę ją, tylko nie wiem, jak do niej doskoczyć, więc... E... Ale znalazłem, to miałem zrobić, więc miałem... O, w dupę jeża, no. Coś tak czułem, że tak się wydarzy w końcu, wiecie? Żyję, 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 żyję. Ciągle lecimy, ciągle... Wracamy się w sumie, jakby nie patrzeć, ale to, to nic, to nic, bo już wracamy się z powrotem. I już wracamy się z powrotem, jest super po prostu mapa. Dobrze, tak trzy...
Jest! Jezu, udało mi się, kurde. Bo dalej chyba już nie dojadę. A nie, dojadę, dobra, dojadę, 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 jeszcze jadę, dobra! Ja pierdzielę, jaka masakra, słuchajcie, masakra totalna, naprawdę totalna masakra, no. Wow! Wow, kurde, naprawdę. Neskot Triangle Jump, tak to się mniej więcej nazywa, Demeshi, Demeshi. Witam Neskot i inni, to moja pierwsza mapa, więc proszę o wyrozumiałość. Okej, no dobra. J B. Widzę, że są miny, spokojnie, widzę, że są miny. Więc y, nie ma co się przejmować. Tutaj mina nie spadła, więc jest plus dla nas. O kurde. Tak, tego mogłem się mniej więcej spodziewać, naprawdę. Tego też mogłem się mniej więcej spodziewać, ale no mówię, nie ze mną taki numer, naprawdę. I tym pięknym levelem kończymy, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie w górę komentarz, trzymajcie się, pa, pa, pa. Widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa, pa, pa. Psz.